Biedronka wprowadziła ogromną promocję na jeden z najważniejszych produktów, który można nabyć za grosze. Miliony Polaków nie pamiętają, by płacili tak niskie ceny za ten produkt. Jest jednym z najpopularniejszych sklepów, w których Polacy robią zakupy. Tym razem jeszcze więcej osób może skusić się na zakupy. Znany dyskont wprowadził ogromną promocję. Dzięki niej będzie można nabyć jeden z najpopularniejszych produktów za wyjątkowo okazyjną cenę. Wybierając się na zakupy, warto pamiętać, że Biedronka wprowadziła zmiany, dostosowując się do obostrzeń. Biedronka zmienia zasady robienia zakupów ze względu na bezpieczeństwo klientów. Wszystkie sklepy Biedronka w Polsce działają na zmienionych zasadach. Obostrzenia, które zostały wprowadzone w kraju, spowodowały, że nawet największe sieci sklepów musiały się do nich dostosować. Każda osoba, która ma zamiar zrobić zakupy w sklepie Biedronka, powinna pamiętać, że w sklepie jednocześnie może przebywać troje klientów na jedną kasę. Dalsza część testu pod galerią. Dodatkowo w godzinach 10:00, 12 zakupy mogą zrobić tylko osoby powyżej 65 roku życia. Każdy, kto będzie przebywał w sklepie, zobligowany jest do noszenia rękawiczek ochronnych, które należy wyrzucić po wizycie w sklepie i umyć ręce w wodzie z mydłem. Biedronka wprowadziła także ułatwienie dla klientów, zmieniając godziny otwarcia sklepów. Można zrobić od 6 do godziny 24. Zgodnie z zapowiedziami w okresie przedwielkanocnym, Biedronka ma być otwarta całą dobę, by Polacy mogli przygotować się do nadchodzących świąt. Biedronka proponuje swoim klientom wyjątkową promocję w związku z nadchodzącymi świętami. Biedronka wprowadziła wyjątkowe promocje na produkty, które Polacy zazwyczaj kupują w tym okresie.
Z pewnością największą popularnością będzie cieszyć się masło ekstra polskie Mlekowita w cenie 3 zł i 49 groszy za sztukę. Cena obowiązuje przy zakupie 3 opakowań. Już dawno ten produkt nie był tak tani. 2. Wśród innych promocji, które przygotowała Biedronka, klienci znajdą m.in. chrzan, ćwikłę czy majonez w okazyjnych cenach. Super Express.